Pomysł powstał taki, by napisać poemat i poruszyć w nim bardzo ważny temat. Miało być o podwyżce, miało być o nagrodzie, lecz dziś ważniejszy jest temat, więc będzie, więc będzie, więc będzie o zgodzie. W pracy atmosfera, mówiąc, ładnie skisła, jakby w powietrzu siekiera zawisła. Jeden na drugiego wilkiem dziś spogląda i nie swojej działki tak bacznie dogląda, jakby się w głowach wszystkim pomieszało. Technika jest jedna, by się udawało, jak to strasznie dużo w mojej działce jest roboty. Lecz proszę zapytać, skąd czas na głupoty, skąd czas na głupoty? Ważniejsze stały się drobnostki, co nic do spraw nie wnoszą. Prócz napięć w relacjach, co o pomstę nieba proszą. Prócz napięć w relacjach, co o pomstę nieba proszą. Tym, co naprawdę pracują, aż się odechciewa pracować tak jak dotąd, gdy się ich olewa. Gdy się w złym świetle stawia, nie słuchając ich racji. Zaraz mówić będziem o mobbingu, nie o demokracji, nie o uczciwej pracy w służbie cywilowi, lecz kto głośniej przedstawi sytuację szefowi, lecz kto głośniej przedstawi sytuację szefowi.
W poemat ten wpisana jest zatem prośba taka, by z dystansu spoglądnąć i osądzić, jaka jest prawdziwa przyczyna zamieszania tego i kto do pracy wnosi zamęt, a kto dużo dobrego. By dwóch stron wysłuchiwać, nim się brew w gniewie podniesie, by mieć prawdziwe jaja w publicznym interesie, by decyzje podejmować i żelazną ręką trzymać zespół za gęby, by nawet nie jęknął, tylko tak podchodząc do spraw zarządzania będzie mniej bałaganu potem do sprzątania. A że poemat z zamysłu miał być o nagrodzie, to wspomnieć raczę, by dać ją, żyjąc już w zgodzie. Słów kilka na koniec jeszcze o podwyżce, choć dodam, że woli swej narzucać nie chcę, ale gdyby się dało za kreatywność chociaż troszeczkę podnieść kwotę wypłaty choć o złotóweczkę, to może ci przepracowani wzięliby się do roboty i nie tracili czasu pracy na takie głupoty. Za pozytywne rozpatrzenie sprawy już teraz dziękuję i łagodnego spojrzenia na powyższe oczekuję. Podpisano <clears throat> pracownik inspektoratu, który nieźle daje do wiwatu. Słowem gwoździe wpięty wbija i z robotą się nie mija. Potem jeszcze powstał pomysł, by zamknąć słowa w dźwięki. I tak oto dziś możecie słuchać tej piosenki.